Dla nich nie pisze się nekrologów, dla nich jest tylko pamięć. Pisał Kazimierz Wierzyński.
Dziś pamiętamy o tysiącach polskich żołnierzy aresztowanych we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przez Armię Czerwoną i wywiezionych w głąb Związku Radzieckiego. Polskich jeńców po wstępnej selekcji osadzono w trzech obozach: w Kozielsku, Starobielsku i Ostaszkowie. W Kozielsku umieszczono głównie oficerów rezerwy. Byli wśród nich lekarze, naukowcy, prawnicy, nauczyciele, duchowni, artyści. Kwiat polskiej młodzieży i elita polskiego społeczeństwa. Byli wśród nich Czesław Dąbrowski i Józef Jabłoński. piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Stalin i pięciu członków Biura Politycznego podjęli decyzję o likwidacji polskich oficerów. W uzasadnieniu podano: jeńcy wojenni, oficerowie przebywający w obozach, próbują kontynuować działalność kontrrewolucyjną. Każdy z nich tylko oczekuje oswobodzenia, by uzyskać możliwość aktywnego włączenia się w walkę przeciw władzy sowieckiej. Biorąc pod uwagę, że wszyscy oni są zatwardziałymi, nierokującymi poprawy wrogami władzy sowieckiej, uznano za niezbędne rozpatrzyć ich sprawę w trybie specjalnym, z zastosowaniem wobec nich najwyższego wymiaru kary przez rozstrzelanie. Egzekucje odbywały się w kwietniu i maju tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Oficerów z Kozielska zabijano strzałem w tył głowy, bezpośrednio nad dołem śmierci w Katyniu. Jeńców z Ostaszkowa i Starobielska rozstrzeliwano w Twerze i Charkowie.
trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Niemcy stacjonujący w Lesie Katyńskim ujawnili fakt odkrycia masowych grobów polskich oficerów zamordowanych przez N K W D. Rosjanie wszystkiemu zaprzeczyli i oskarżyli o zbrodnie Niemców. Międzynarodowa komisja, która przeprowadziła ekshumację na podstawie badań medycznych, rodzaju użytej broni i dokumentów znalezionych przy zwłokach, potwierdziła, że zbrodni dokonano wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Kiedy jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku tereny te ponownie zajęła Armia Czerwona, władze radzieckie powołały własną komisję, która przeprowadziła ponowną ekshumację.
Do kieszeni mundurów podkładano gazety lub spreparowane notatki noszące datę po czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. Miały one stanowić dowód, że mord dokonany został w czasie niemieckiej okupacji tych terenów. W ten sposób narodziło się kłamstwo katyńskie, utrzymywane przez prawie pięćdziesiąt lat. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku prezydent Gorbaczow przyznał, że zbrodni dokonali Rosjanie, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku na polecenie prezydenta Jelcyna przekazano Polsce pierwsze kopie dokumentów dotyczących Katynia. Stowarzyszenie Parafiada imieniem Józefa Kalasancjusza w Warszawie zainicjowało ogólnopolską akcję sadzenia dębów pamięci na siedemdziesięciolecie mordu katyńskiego. Według zasady jeden dąb dla jednego zamordowanego strzałem w tył głowy przez Sowietów. Decyzją Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej trzynastego kwietnia został ogłoszony Dniem Pamięci Ofiar Katynia.
Dzisiejsza uroczystość jest wyrazem naszej pamięci i hołdem dla tych przez lata bezimiennych bohaterów, którym nie dane było wrócić do wolnej Polski. W szczególny sposób chcemy uhonorować dwóch z nich, majora Józefa Jabłońskiego i kapitana Czesława Dąbrowskiego.